A ty od dawna przyjeżdżasz do Cielo Grande? Właściwie się tu wychowałam. Dziadkowie byli instruktorami nart wodnych, a mama wspaniałą narciarką. Musiała jednak zrezygnować, by zająć się mną, gdy tata odszedł jeszcze przed moim urodzeniem. Widujesz go? Nie, mam to gdzieś. Nawet o nim nie rozmawiamy. Mama mówi, że jego miejsce jest w przeszłości. Jesteśmy sobie bliskie. Gdy wyjeżdżałam, było jej smutno, ale nie okazywała tego. Twoi rodzice pewnie są przyzwyczajeni do Twoich ciągłych wyjazdów na zawody, co? Tata, tak, jesteśmy bardzo niezależni. Wychowywali mnie dziadkowie, mamy nie znałam. Nie wiedziałam. Przykro mi. Czasem o niej śnię. Śni mi się piękna, młoda kobieta. Mi się śni. Dziadkowie mówili, że miała na imię Lili. To jej zdjęcie. Mam pomysł. Może ja ci pożyczę tatę, a ty pożyczysz mi swoją mamę. Zamienimy się. Co ty na to? Świetny pomysł. Też tak sądzę.